Dawid Pieczak, specjalista od trialu rowerowego, no ale próbuje swoich sił z powodzeniem B M X-a. Z łukiem węglowym ten rower. Idzie ostro, Dawid.
W niedzielę osiemnastego sierpnia na mini-torze B M X w Rokowie odbyły się otwarte zawody w jeździe po muldach. Udział wzięło kilkudziesięciu zawodników licencjonowanych oraz amatorzy. Sędzią głównym zawodów był Andrzej Kramarczyk, trener kadry narodowej.
Andrzeja Kramarczyka przedstawiać nie trzeba. Guru kolarstwa wszelakiego za wyjątkiem szosowego. Panie Andrzeju, czy dwa lata temu wierzył pan coś takiego, że tu, w tej miejscowości, której prawie że nie ma na mapie, powstanie taki tor?
Znaczy zawsze trzeba wierzyć, tam gdzie są ludzie, którzy chcą coś chcą zrobić i chcą pomóc, to myślę, że, że wszystko można osiągnąć. Moim marzeniem było wybudowanie dużego toru w Kalwarii, ale niestety nie udało się, były duże pieniądze, był piękny projekt, wybudowano co innego. Jest tam mały tor pantraku, nie wiem, czy ktoś tam jeździ. Natomiast tutaj znalazłem dobry grunt u państwa Górtków przy tej smażalni, przy łowisku, dużo ludzi tutaj przychodzi. No i wybudowaliśmy właśnie z panem Mietkiem to razem, a później już rodzice się w to włączyli, zawodnicy moi starsi, Kumorowski, Pieczak, łopatami żeśmy tutaj zrobili tor do pampraku. To jest taki mini, mini tor B M X-owy, bo jak państwo może nie wiecie, ale B M X jest od dwóch lat na olimpiadzie, Amerykanie to wprowadzili, wygrywa dwukrotnie Łotysz. Ja zostałem trenerem kadry olimpijskiej, tworzę to, ale mam starych zawodników i postanowiłem postawić tutaj na młodzież. No i tak y, widzę, że y, wytrenowali na tym torze. Trzy dni temu byliśmy w Jaśle na pięknym torze i za dwa tygodnie jedziemy do Lublina na Mistrzostwa Polski. Myślę, że Aquila, Lotto, Wadowice y, będzie dominować, bo dominujemy już. Wygrywaliśmy y, po pierwszej rundzie, która była w Dzierżoniowie, i klasyfikację drużynową, klubową, i nasi zawodnicy na czołowych miejscach. Dzisiaj ich tutaj nie ma, część jest we Francji na Pucharze Świata, część jest na zawodach downhillowych, chyba w, na Czarnej Górze.
Mówi pan tak dość skromnie, błyskawicznie, jestem trenerem kadry. Ale proszę o, to, o tym opowiedzieć więcej. Został pan trenerem kadry przygotowujących młodych zawodników do najbliższych Igrzysk Olimpijskich.
Znaczy do najbliższych to pewnie nie zdążymy. Nadzieja w tych ośmiolatkach, natomiast zajmuję się kadrą starszych, bo i zajmuję się młodszymi i starszymi. Chcę do tego, chcę powołać takie, rozmawiałem z panią minister, nawet dość rozmowa była taka y, y, poprawna. Chcemy stworzyć ośrodki szkolenia, jeden w Jaśle, co prawda brakuje im tam maszyny startowej, jeden tutaj w Małopolsce, któryś z moich zawodników zostałby trenerem, czy Kumorowski, czy Dawid Pieczak. Tomasz nie może, bo jest sędzią międzynarodowym. I ośrodek taki jeszcze powstałby jeden w Lubelskim, bo tam jest profesjonalny tor. I myślę, że lustrując te działania, można by po prostu zebrać tych zawodników, bo za, zapotrzebowanie na tego rodzaju sport jest bardzo duże. Startowaliśmy ostatnio w Antwerpii na finale Mistrzostw Europy. Proszę sobie wyobrazić, dwa tysiące dwieście zawodników. Niewyobrażalna ilość. Mali, więksi, starsi, jeszcze starsi. Także, że w Czechach jest to bardzo popularne, co kawałek w Czechach jest taki tor. No u nas wybudowano Orliki.
Nie wszyscy muszą grać w piłkę. Ludzie y, lubią jeździć na rowerach, lubią kajaki, lubią strzelectwo. Myślę, że tak to powinno być rozdzielone. Y, Rozmawiałem z panią Barbarą Dziwisz, która jest przewodniczącą Komisji Sportu w Sejmiku Małopolskim i myślę, że w przyszłym roku z marszałkiem Sową jesteśmy zaprzyjaźnieni, że, że stworzymy taki program y, w Małopolsce B M X. W Stryszawie powstaje tor, taki podobny pumptrackowy, próbujemy im to tam pomóc. Myślę, że taka liga pumptracku może powstać. Myślę, że to jest fajna zabawa. Strażnicy nie mają z młodzieżą kłopotu, nie jeżdżą po ławkach, kierowcy się cieszą, bo rowerzyści nie zajmują pasa drogowego. No i wszyscy są zadowoleni, uczymy jeździć w kasku, nie wszyscy muszą być mistrzami świata.
A budowa takiego toru jest skomplikowana i kosztowna?
Jeszcze jak żona moja była starostą, to wybadaliśmy, że bieżnie sportowe buduje się na zgłoszenie. I to jest ziemna historia, więc zgłosić należy do starostwa, starostwo przychylne i trzydzieści dni się czeka i buduje się tor. To jest bieżnie do jazdy na rowerze. Bieżnie jest przepis, natomiast tory B M X-owe wymagają już pozwolenia na, na budowę, ponieważ są tam elementy trwałe.
Ale budowa takiego toru jak tego tutaj w Rokowie to nie jest skomplikowana historia.
Nie jest skomplikowana, bo tu trzeba trochę ziemi, no, no wymaga to paru złotych. Najdroższa chyba jest tego z wszystkiego maszyna ta startowa, bo jeżeli chcemy zrobić zawody, to koszt takiej maszyny to jest około czterech tysięcy złotych, bo tam kompresory, elektronika i tak dalej. Natomiast tutaj wywrotka, jeżeli jest wywrotka, koparka i działamy, nie? Myśmy to z panem Mietkiem Górtkiem <laughs> to budowali chyba przez tydzień, żona nie wiedziała, gdzie chodzę.
Proszę mi powiedzieć, co się dzieje z tymi zawodnikami, którzy kiedyś zaczynali u pana w trialu?
No przede wszystkim mogę jednym się pochwalić. Wszyscy ukończyli wyższe uczelnie i to, to nie jakieś takie yy, byle jakie, tylko konkretne. Yy, dużo zawodników przeszło z trialu do innych dyscyplin. No i obecnie jeden z najlepszych motocyklistów na świecie, Wojtek Błażusiak, najlepiej zarabiający motocyklista w Stanach Zjednoczonych, to mój wychowanek. Janek Chmielewski, który rywalizował z Tomkiem Kramarczykiem, jeździ w zespole Citroena. Yy, Wacek Skolarus z Kasinki, który wiele lat jeździł, yy, zdobywa medale w rajdach enduro. No i wielu innych dobrze się odnalazło. Sport uczy wytrwałości, wytrzymałości, wiary w siebie. Tomek Woźniak, który był wicemistrzem świata, zgłasza się tutaj do mnie, dzwoni z Poznania. Panie Andrzeju, niech mi pan wyrobi licencję, startuje w Aquili Wadowice w Mastersach. Jest dyrektorem ogromnej firmy w Poznaniu. Także ludzie wychodzą na swoje, mają swoje firmy, ja utrzymuję z nimi kontakt i to tak powinno być. Teraz są nowi rodzice, którzy pomagają i tak można po prostu budować sport.
Zawody na rokowskim torze obserwowali licznie zgromadzeni kibice, którzy korzystali w tym czasie z uroków centrum rekreacyjnego. Łowisko, smażalnia ryb, plac zabaw dla dzieci, boisko do siatkówki to miejsce stworzone przez rodzinę państwa Gurtków, które coraz bardziej przyciąga mieszkańców Rokowa, okolicznych miejscowości, a przede wszystkim wadowiczan.
Roków to, jak widać, niezwykłe miejsce. Na mapie mały punkcik. W gminie wadowickiej niewielu mieszkańców orientuje się, gdzie to jest. W powiecie wadowickim jeszcze mniej. Tymczasem Roków od pół roku To miejsce, dokąd ściągają rowerzyści, to specjaliści od B M X, a przynajmniej twórcy tego niezwykłego toru, pierwszego toru na Podbeskidziu.
No myśmy wybudowali ten tor ze względu na to, że zgłaszało się do nas dużo dzieci, młodzieży i chcieli gdzieś pojeździć. No i zaczęli jeździć po polach, po miedzach, no to było dla nich groźne, niebezpieczne. Ze względu na to, że znamy się z panem Andrzejem Kramarczykiem długie lata, postanowiliśmy przy jego pomocy i doradztwie wybudować tor B M X-a i pump tracku u nas na działce.
I kto to budował?
No, budowaliśmy to wspólnie z żoną, za własne pieniądze na własnej działce. Całym jakby doradcą i inspektorem nadzoru budowlanego był pan Andrzej Kramarczyk, trener kadry narodowej. Też nam pomagał fizycznie, pracowaliśmy tu czasami nocami, żeby ten tor oddać jak najszybciej do użytku. Myślę, że ten tor będzie służył dzieciom długo, dlatego proponujemy jeszcze na wiosnę utworzyć klub sportowy w Rokowie do jazdy na B M X-ach i na pump tracku.
Bo powiedzmy, przypomnijmy kibicom, że w Mistrzostwach Polski już wystartowali zawodnicy reprezentujący Aquilę Roków.
Tak jest. Byliśmy na jednym turnieju w Myślenicach, na pierwszym turnieju, który zdobył nasz zawodnik czwarte miejsce. Później pojechali chłopcy i dziewczęta do Dzierżoniowa, tam zdobyliśmy jedno trzecie miejsce i dwa czwarte miejsca w młodzikach. Także na rybek jest. Może to się nam powiedzie, że będzie coraz lepiej.
Ale Roków to nie tylko tor sportowy, ale przede wszystkim znane miejsce dla pasjantów wędkarstwa, jak również dobrej smażonej ryby.
No tak, y, mamy smażoną, pyszną rybkę, wędzoną rybkę, można złowić, można kupić i można dobrze zjeść.
Czyli to jest świetne miejsce dla wędkarzy, również moczące kije.
Tak, również.
A proszę mi powiedzieć, jakie ryby tutaj u, u was są na łowiskach? Co tu można w ogóle złapać?
No mamy pstrąga, karpia, amura, tołpygę, jesiotra, szczupaka i wiele, wiele jeszcze innych.
Czyli karp rokowski nazwijmy go. I to jest wasza ryba, która tu już występuje od wielu, wielu lat.
Tak, od wielu, wielu lat bardzo smaczna ryba, z Rokowa.
Stawy w Rokowie sięgają już dziewiętnastego wieku. Tutaj właśnie jest dwór, który jest aktualnie, ma być remontowany. No i to były kiedyś tak zwanego dziedzica stawy, które już dwieście lat temu były wybudowane do właśnie tego dworu, te stawy. To były tak zwane, jak mama moja opowiadała, to były stawy dworskie.
I teraz na stawach dworski, obok stawu dworski można pojeździć na rowerze i jak mówi pan Andrzej, tu tworzy się narybek przyszłych Igrzysk Olimpijskich.
No myślę, że może ktoś od nas z klubu, czy z klubu Aquili Małopolska Wadowice wystartuje na Mistrzostwach Świata, na Olimpiadzie. No zobaczymy. Są chętni do pracy z młodzieżą i jest młodzież do jazdy na rowerach. Może to kiedyś nastąpi, że będziemy się cieszyć, że z Rokowa jest jakiś zawodnik na Mistrzostwach Świata czy Mistrzostwach Europy.
Poszedł, właśnie na takim jedzie Wojtek! Wojtek daje!
A oto wyniki zawodów. W kategorii dziewcząt pierwsze miejsce zajęła Faustyna Wołek, drugie Monika Kudra, a trzecie Wiktoria Wróbel. W kategorii chłopców pierwsze miejsce Jacek Porzycki, drugie Wojtek Gnojek, a trzecie Filip Piwowarczyk. W kategorii chłopców powyżej piętnastu lat pierwsze miejsce Dawid Pietrzak, drugie Marcin Jończyk i miejsce trzecie Karol Moskała.
Proszę Państwa, losujemy najpierw trzy obiady, drugie dania, mam nadzieję. Nie za dużo, ale pstrągi będą. To nagroda od Państwa Gurtków.